Cześć, tu Tomek z Motocontrolera i witam Was ponownie na kanale. Dzisiaj opiszę Wam samochód, który jakiś czas temu sprawdzałem, Audi znowu, ale tym razem zamiast A siedem A cztery Avant z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z silnikiem benzynowym dwa zero T F S I, dwustuczterokonna jednostka z oznaczeniem czterdzieści T F S I. Do tego mamy napęd na cztery koła Quattro, co prawda realizowany przez Haldex, i skrzynię automatyczną S-Tronic. Auto jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, przyjechało do nas zza naszej zachodniej granicy, czyli z Niemiec. Deklarowany przez sprzedającego przebieg to siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt osiem kilometrów. Co mamy w ogłoszeniu?
Pobierz naszą wtyczkę i sprawdzaj historię szkód pojazdu bezpośrednio w ogłoszeniu. Link w opisie filmu.
Czytamy. Oferuję na sprzedaż piękną Audi A cztery B dziewięć w wersji po liftingu. Auto o znaczeniu, o oznaczeniu czterdzieści T F S I posiada dynamiczny silnik benzynowy o mocy dwustu czterech koni. No to tu się nawet zgodzę. Napęd Quattro oraz automatyczną skrzynię biegów S-Tronic. A cztery wyposażone jest w pakiet stylistyczny S-Line zewnętrzny, wewnętrzny oraz sportowe zawieszenie. W połączeniu z pakietem Black wygląda świetnie. Samochód posiada niski udokumentowany przebieg oraz pełną historię serwisową w Audi. Auto zakupione od pierwszego właściciela w Niemczech. Sprzedaż na podstawie faktury V A T marża. Kupujący zwolniony z podatku dwa procent. Zapraszam do kontaktu. No to cóż, umawiamy się, przyjeżdżamy na miejsce i co zostajemy?
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Sam samochód na pierwszy rzut oka wygląda ładnie, felgi niezniszczone, mamy pełne LEDowe oświetlenie, z tyłu pływające kierunkowskazy, całkiem nieźle. No ale robimy obejście dookoła, no i znowu, co nam się zaczyna rzucać w oczy? Przód, coś jest nie bardzo. Pasowanie maski do pasa przedniego, może inaczej, generalnie całego pasa przedniego wygląda średnio. Prawy przedni błotnik, ktoś się ewidentnie starał, tylko zapomniał o pewnych detalach, no i brak chociażby zajścia na drzwi. Też są du-, duże różnice między prawą a lewą stroną, więc szczeliny też się nam nie zgadzają. Drzwi pasażera, podobna historia co z błotnikiem, też nie bardzo te szczeliny wyszły. No ale prawe tylne drzwi już ewidentnie widać, że coś się działo. Mamy piękną skórkę pomarańczy, mora lakiernicza jest widoczna z daleka. No i tak samo spasowanie tych drzwi tak, no średnio. Patrząc jeszcze troszkę wyżej, na słupku A, no w sumie to już no, w wejściu praktycznie na szczyt szyby słupka, e, drzwi kierowcy, szyby drzwi kierowcy przednich. Mamy piękną przejście lakiernicze, bardzo ładne takie białe odznaczenie. No ale idziemy dalej. Z tyłu, ok, Tylna klapa nie była demontowana, cała lewa strona bez zarzutów, wszystko wygląda prawidłowo. Otwieramy maskę, są ślady demontażu yy, maski, są ślady demontażu błotnika przedniego. No na pasie przednim ubyło trochę wkrętów, śrub, spinek. W sumie to bardzo dużo ich ubyło, więc można było co nieco bardziej przynajmniej pozaglądać. E, tak samo drzwi pasażera też posiadają no, ślady demontażu, jeżeli chodzi o drzwi przednie, zresztą prawe tylne tak samo. No ale co, bierzemy miernik i badamy. I jak to wypadło. No i pierwsza rzecz, maska. No i mamy podkład szpachlowy w okolicach prawej lampy. Trochę pięćset sześćset mikronów. Nie jest to dużo, no ale już widać, coś się działo. Element wymienny, można było chociaż go wymienić na podkolor nawet, no ale został naprawiony. Biorąc pod uwagę miejsce tego uszkodzenia, można też śmiało założyć, że lampa została wymieniona. Oznaczenia niestety nie były do końca widoczne, ale moim zdaniem to się niestety wydarzyło. Lampa też jest inna, już nie jest fabryczna prawa strona. Błotnik prawy przedni był zdemontowany, natomiast lakier mamy fabryczny, mniej więcej do stu mikronów. Więc można też moim zdaniem bezpiecznie założyć, że jest wysokie prawdopodobieństwo na to, że no nie jest to fabryczny błotnik do tego samochodu. Drzwi pasażera z przodu mamy tutaj do stu trzydziestu mikronów, minimalnie więcej. Czy one były lakierowane? No raczej nie, natomiast też można założyć moim zdaniem, że zostały one wymienione pod kolor. No i tutaj sprzedawca <laughs> niestety nie bardzo służył pomocą, po prostu stanął sobie parę metrów dalej, czekał, aż zrobię swoje i pozwolę mu wrócić do domu. W dolnej części słupka ponad tysiąc mikronów mamy, trafiony, zatopiony. Lecimy dalej. Tylne drzwi prawe, no i tutaj jest lakierowane, widać to już zresztą na pierwszy rzut oka, tak jak mówiłem wcześniej. Tragedii nie ma, jeżeli chodzi o grubości, bo tam jest sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt mikronów, więc jest to tylko druga warstwa lakiernicza. Oba tylne błotniki bez zarzutów, tylna klapa ok, drzwi po lewej stronie ok, no i błotnik lewy przedni też ok. Tamte elementy nie były demontowane, więc tutaj możemy założyć, że jest wszystko w porządku. Jeżeli chodzi o wnętrze, pierwszą rzecz, którą sprawdziłem, no to tapicerkę tego nieszczęsnego słupka A. No i niestety była nieudolnie ściągana, nieudolnie zakładana, bo odstaje. I czy coś połamali, czy po prostu im zabrakło funduszy na spinki, ciężko powiedzieć, ale latała luźno, można było sobie ją delikatnie tknąć palcem i fruwała. Jeżeli chodzi o pozostałe tapicerki słupków, ok. Sprawdziłem także deskę rozdzielczą. No i tutaj żadnych śladów większej ingerencji nie znalazłem. Kwestia jest tylko, było tam po lewej stronie, zakładam, że raczej bardziej przy demontażu drzwi. Uszczelka delikatnie nie bardzo się działa, no ale dało się ją poprawić palcem. E, tapicerki Drzwi, lewa strona cała w porządku, prawa strona, najprawdopodobniej prawe tylne drzwi były lakierowane w całości, natomiast drzwi prawe przednie, bo cały boczek drzwi był ściągany, są ślady narzędzi po próbie ściągnięcia tych elementów. Niestety nie bardzo panom to wyszło, lub panu, więc jest to mi bardziej uprawdopodobnia, że te drzwi także nie były fabrycznie na tym samochodzie, zostały po prostu dobrane pod kolor. Pozostałe elementy jak pasy bezpieczeństwa, nie było śladów, żeby cokolwiek tam się działo, natomiast też metek niestety nie idzie dojrzeć bez zdjęcia osłon. Fotele w fajnym stanie, no jak na Audi, które ma osiemdziesiąt tysięcy i było wyprodukowane w czasach pandemii. Gdyby to było auto z dwa tysiące osiemnastego, siedemnastego albo nawet dziewiętnastego roku, to powiedziałbym, że wyglądają dość słabo. E, wirtualny kokpit sprawny, komputer pokładowy sprawny, wszystkie dodatki, które są do auta, jak najbardziej działały. No jest ciekawostek, e, komputer pokładowy samochodu i poinformował nas, że jest przekroczony przegląd i auto wymaga obsługi. Jeżeli chodzi o resztę rzeczy we wnętrzu, nie, nie ma tutaj się specjalnie do czego przyczepić. I ostatnia rzecz, koła. Felgi w ładnym stanie, niezniszczone. Tarcze klocki też wyglądały przyzwoicie. Opony z dwudziestego czwartego roku. W dobrym stanie, bieżnika sporo. Ich stopień zużycia świadczył, że geometria pojazdu jest prawidłowa. Więc jest ok. Co prawda chińskie, ale jest ok. Dalej patrząc, bagażnik, normalne ślady eksploatacyjne, coś tam było widać przewożone, ale nie został zniszczony, nie został zamęczony. Wszystko, co jest pod spodem, czyli misa bagażnika, bez uwag, wyglądało to dobrze. To teraz większe szczegóły pod maską. Tak jak wspomniałem na początku, no pas przedni widać, że był rozbierany. No i niestety zszedł razem z belką, są ślady montażu nowej belki. Sprawdziłem też miernikiem, jak wyglądają kielichy zawieszenia, jak wyglądają podłużnice. I teraz tak, yy, ważna sprawa jest taka, że teoretycznie lakier na wszystkich tych elementach jest prawidłowy. Yy, natomiast w stu procentach zweryfikować w tym samochodzie, czy cokolwiek się działo z podłużnicą prawą, bo to była strona, na której się bardziej skupiałem, no ciężko niestety powiedzieć, ponieważ yy, jak najbardziej można kupić podłużnicę już polakierowaną, z reguły jest zresztą czarna, yy, i ona mniej więcej ma grubość w okolicach trzydziestu do czterdziestu mikronów, ale bez kompletnego demontażu od dołu wszystkich osłon dojrzeć montaż do grodzi nie, no nie jest to możliwe, więc w stu procentach tego wykluczyć nie można. Natomiast zaznaczam, fartuchy, wnęki nietknięte. Na pasie przednim wszystkie chłodnice wyglądały na troszkę nowsze od auta. Sama jednostka napędowa, poziom oleju w porządku, no olej trochę przepracowany, płyn chłodniczy poziom w normie, klarowny, bez osadów. Nie spostrzegam żadnych wycieków na samej jednostce napędowej od góry, zresztą od dołu tak samo było sucho, więc reszta jak najbardziej ok, ale brak jakiejkolwiek zawieszki serwisowej, tutaj nie mamy nic. Komora silnika była wyczyszczona dokładnie, można było spokojnie spożywać posiłki z samego silnika. I teraz podwozie. No i tutaj mamy też parę ciekawych rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że brak osłony silnika. Z jednej strony minus, z drugiej strony dla mnie plus, bo przynajmniej mogłem sobie wszystko dokładnie sprawdzić. Osłony termiczne pogniecione, czy pogniecione, były pogniecione, zostały wyprostowane. Też nie wszystkie kompletne. Na pasie przednim od spodu tak samo widać, że nie wszystkie spinki mocowania są. Natomiast najbardziej rzuca się w oczy prawa strona zawieszenia z przodu. E, wszystkie elementy, jak dolny wahacz, jeden, drugi, e, wszystkie duże element, części elementów zawieszenia, końcówki drążków są nowsze z prawej strony niż z lewej, co świadczy, że no, uszkodzenie było na tyle, powiedzmy, poważne, że doszło do wymiany tych elementów. Teoretycznie nie twierdzę, że mogła być uszkodzona część konstrukcyjna, natomiast nie mogę tego wykluczyć. Z drugiej strony, gdyby ta szkoda odbyła się w Polsce, no to w cepiku by się pojawił bardzo ciekawy zapis w stylu powstanie szkody istotnej, uszkodzenie układu kierowniczego, co też nie każdy lubi, jak to jest odnotowane w jego samochodzie, jeżeli chce go kupić. Tak jak mówiłem, jednostka sama napędowa sucha, połączenie skrzyni biegów z silnikiem suche, wyjście wału napędowego także, tylny most bez zarzutów, półośki, zawieszenie z tyłu ok, tutaj się nie ma do czego przyczepić. Układ wydechowy nie był jakoś tam szczególnie pokryty nalotami korozyjnymi, przewody hamulcowe, przewody paliwowe tak samo bez zarzutów. I tutaj jedyną rzecz, nad którą ja ubolewam bardzo mocno, no to niestety progi są przy pakiecie S-Line mocno zabudowane plastikami, a przydałoby się obejrzeć jeszcze trochę chociaż tej podłogi od spodu. No niestety bez ich demontażu jest to niemożliwe, więc sprawdzenie tych elementów też niestety nie było możliwe. Więc to tyle, jeżeli chodzi o samo podwozie. Zostały nam jeszcze dwa elementy, jak komputer diagnostyczny. To tutaj brak błędów, parametry rzeczywiste, jednostka trzymała jak najbardziej. Sprawdzenie katalizatora i zaworu E G R także wypadło pozytywnie. Więc ostatnią rzecz, jaką stricte ze samego sprawdzenia pojazdu przeszliśmy, to próba drogowa. Rozruch. Niestety na zimno nie miałem możliwości, bo umówiliśmy się wcześniej na stacji kontroli pojazdu, bo pora była na tyle późno, że mieliśmy tak naprawdę ostatnie dwadzieścia minut jej pracy, żeby się tam dostać i sprawdzić samochód od spodu, więc no niestety samochód musiał przyjechać i nie byłem w stanie zobaczyć, jak się silnik uruchamia na zimno. Natomiast na ciepło jak najbardziej ok. Silnik pracował prawidłowo, nie było żadnego zwiększonego zadymienia. Cała próba drogowa no jako duży plus dla samochodu. Tutaj naprawdę prowadził się tak, jak miał się prowadzić, czyli było przyjemnie, wygodnie, ok. No i ostatnia rzecz, którą chciałem sprawdzić u sprzedającego, to jest ten udokumentowany przebieg. No to podchodzę do sprzedającego i się grzecznie pytam, to ja bym poprosił o dokumenty serwisowe, skoro jest udokumentowany przebieg, no chciałbym je przenieść do raportu. Nie ma. Ok. A jakąkolwiek informację z autoryzowanego serwisu, no bo w książkę wiem, że jest cyfrowa i tak dalej. Nie ma.
A dowód rejestracyjny? No to na szczęście było.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po W I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historia szkód kropka p l.
Więc cóż, na tym zakończyliśmy całe sprawdzenie samochodu. Samochód bardzo niejednoznaczny. Przy kwocie ponad stu dwudziestu tysięcy ja nie mogłem polecić zakupu tego samochodu, jest tam zbyt dużo niewiadomych. Bezwypadkowy to samochód na pewno nie jest. Jest podejrzenie, że miał poważniejszą naprawę. Nie mogę tego wykluczyć bez już tak naprawdę sprawdzenia samochodu w warunkach warsztatowych. Ale dajcie znać w komentarzu, czy wy byście się skusili, a może co sądzicie o samym modelu. No ja na przykład uważam, że ten model Audi jest całkiem sympatyczny. Ma swoje odpały, <laughs> niestety jeżeli chodzi o elektronikę. Natomiast sama jednostka napędowa jest jak najbardziej na plus. Bardzo fajny silnik, bardzo elastyczny. Jak chcemy jeździć spokojnie, odwdzięczy nam się bardzo niskim spalaniem. Jak chcemy jeździć trochę szybciej, mamy ten zapas mocy, żeby to zrobić. No ale spalanie się potrafi nawet potroić w okolicach czternastu do piętnastu litrów, więc każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Proszę dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a jeżeli podoba wam się odcinek, łapa w górę. Trzymajcie się, hej!